Cześć, dzisiaj sobie otworzymy produkty, które dostałem na testy, a mianowicie jest to nowy model falownika hybrydowego deye 12 kW oraz kolejny film to będzie test mikroinwertera na 4 moduły fotowoltaiczne o maksymalnej mocy 2200 W. Jest to mikroinwerter jednofazowy. Ale teraz spójrzmy, co mamy w kartonie. Karton standardowy. Tu mamy jeden z filtrów. Instrukcję obsługi. Falownik. Standardowo w opakowaniu mamy oprócz falownika dongiel do połączenia z siecią Wi-Fi. Jak widać, jest on już troszeczkę inny niż dotychczas, które były stosowane. Natomiast pewnie zasada działania jest dokładnie ta sama, ale to będziemy omawiać na filmie z samego montażu. Filtr oczywiście dodatkowo jest, widzę również standardowy zestaw filtrów ferrytowych. Do czego one służą, to już mówiłem na kanale, ale jeszcze sobie o tym powiemy przy montażu takiego właśnie falownika. Mamy też przekładniki, czyli tak zwane CT-ki. Do czego służą, też omówimy sobie to przy montażu falownika. Jak zwykle mamy zestaw wszystkich niezbędnych elementów, czyli końcówki MC4, jakiś kluczyk, elementy montażowe i tym podobne. Natomiast na moją uwagę przede wszystkim zwrócił wygląd tego falownika.
Doczytałem już, że sam falownik jest lżejszy o 3 kg, jest też węższy. No i zmienił się też wygląd tutaj, jeśli chodzi o czoło tego falownika. No i co tu się zmieniło? Przede wszystkim, jak widać, panel czołowy nie posiada już tych śrub. Jak to się otwiera? Tutaj z boku jest śrubka i tą śrubkę odkręcamy, otwieramy to po prostu na bok. Za chwilę sobie to otworzymy, ale omówimy sobie jeszcze tutaj od spodu, jak wyglądają te wejścia. Mianowicie mamy znowu dwa trackery MPPT, natomiast tu mamy pewną zmianę. Jak widać, mamy nie 6 wejść, tylko 8, czyli możemy równolegle podłączyć po dwa stringi na wejście MPPT. Dodatkowo inne jest troszeczkę rozmieszczenie dławików. Dlaczego? No za chwilę spojrzymy do środka i sobie to omówimy. W każdym bądź razie na uwagę zasługuje fakt, że ten inwerter, pomimo że jest to dwunastka, to obsługuje do 18 kW, jeśli chodzi o wejścia tutaj PV i te wejścia już są 20 A plus 20 A, czyli w porównaniu z poprzednim modelem było to 26 A plus 13, tu mamy 20 na 20 i prąd zwarcia, który jest ważny przy doborze zabezpieczeń, jak wiadomo, mamy 30 A na jednym MPPT i 30 A na drugim. Falownik nadal ma dwa trackery MPPT, to o czym mówiłem, jest około 3 kg lżejszy. Ta wersja waży 35,2 kg, poprzednia wersja to było 38. W związku z tym tutaj jeszcze producent podaje maksymalne obciążenie na jednej fazie i w tym przypadku mamy 27,3 na 26,1. W związku z tym możemy dobrać takie zabezpieczenia, że na jednej fazie nie powinniśmy przekroczyć generalnie zabezpieczenia 25 A. Jest to taka informacja, której wcześniej nie było, ona się nieoficjalnie oczywiście pojawiała, natomiast w tej chwili jest to oficjalnie w karcie katalogowej podane. I suma prądów nie może przekroczyć 45 A, a 45 A między wejściem grid a load, no to daje nam moc 18 kW. Teraz sobie zajrzymy do środka. Tutaj mamy jedną śrubę na Klucz krzyżakowy. Ja to pierwszy raz, słuchajcie, otwieram. W każdym bądź razie tutaj może pokażę. Tu jest ta śruba do odkręcenia. To pociągamy do góry i przesuwamy w prawo. No i możemy, słuchajcie, sobie zajrzeć w tej chwili do środka. Ciekaw jestem, jak ocenicie to ułożenie tych wszystkich elementów tutaj, bo znacznie ono odbiega od tego, co było. Ta skrzynka wydaje się być po prostu głębsza, natomiast to nie wynika z tych samych parametrów, być może z samej konstrukcji. W każdym bądź razie w tej chwili po lewej stronie mamy grida i jest to taka kostka dzielona na dwie części, czyli do góry mamy N, R, na dole ST, potem mamy loada, potem mamy gena. Troszeczkę w inny sposób było to zorganizowane dotychczas. I tutaj, co jest jeszcze ważne i istotne, to w tym miejscu mamy BMS-a. Pozostałe wejścia standardowo omówimy sobie je przy jakimkolwiek montażu. W każdym bądź razie tu mamy wejście bateryjne. Ono w tej chwili jest jak gdyby już takie przygotowane tylko pod przewody z baterii. Te dławiki też się troszeczkę tutaj zmieniły. W każdym razie nie ma już tutaj plastikowej osłony, jak widać. I w ten sposób to wygląda. Tu są wyprowadzenia z wejść DC. No i ciekaw jestem Waszej opinii. Ja będę niedługo to testował. Sam fakt szybkiego takiego otwarcia mnie się bardzo podoba. Czy to zamykanie tutaj po prawej stronie się sprawdzi? Nie wiem. W każdym razie jedną śrubę odkręcamy, mamy dostęp do całości. W poprzednim modelu trzeba było ich troszeczkę poodkręcać. Myślę, że to też jest tutaj dobre rozwiązanie. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy tam przykręciliśmy loada, to problem był z dostępem do wejścia gen i trzeba było po prostu zawsze jedno z tych wyjść unieruchomić falownik, jedno z tych wejść po prostu wypiąć. Dopiero można było skorzystać z tych kostek poniżej. W tym przypadku będzie podobnie, natomiast mamy to podzielone w ten sposób, że jest właśnie gen, load i grid. Mamy też trzy zaciski, jeśli chodzi o uziemienie. Tam był zawsze jeden, zawsze był problem, przynajmniej dla mnie, dlatego że w przypadku, kiedy chciało się podłączyć po prostu dwa lub trzy przewody, no to wymagało to właśnie dołożenia kolejnych złączek, kolejnych miejsc, gdzie można to po prostu połączyć.
No i myślę, że z takich podstawowych informacji to tyle. Czy coś się zmieniło w samym oprogramowaniu, tego jeszcze nie wiem. Będziemy to, jak to podłączymy, to będziemy to po prostu analizować, natomiast z samych DTR-ek to po prostu nie wynika. Tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, że tego miejsca się tu wydaje tyle, że spokojnie właśnie ten filtr ferrytowy, jeśli chodzi o wejście bateryjne, spokojnie tutaj wejdzie. Wiem, że część osób stosowało go na zewnątrz. Ja zawsze starałem się go upchnąć w środku. Myślę, że w podobny sposób będzie można zastosować te filtry ferrytowe właśnie tutaj, dlatego że te przewody nie będą nam się mieszać. To, o czym wspomniałem, mamy to podzielone w tej chwili na te sekcje w ten sposób, że jest to rozdzielone, a nie jedno pod drugim. No ale jak gdyby ocenimy sobie to dopiero w praktyce, dlatego że to, że coś wizualnie fajnie wygląda, niekoniecznie, że musi sprawdzić się w praktyce.